Jesteś kimś innym. W ogóle nie wyglądasz na siebie. Cześć kochani, witajcie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Dzisiaj nagrywam dla was w takim dziwnym stroju, w prostych włosach, bo generalnie ja mam bardzo, bardzo kręcone włosy. Takie włosy prostowane to są bardzo nostalgiczne dla mnie. Kiedyś tak robiłem, a teraz przyjechałem w odwiedziny do koleżanki. Jest bardzo profesjonalna w tym, więc powiedziała, że czy chcesz znowu, bo kiedyś mi zrobiła i teraz powiedziałam, że no czemu nie? No więc tak zrobiłem. Stwierdziłem, że to może być dobry czas, żeby wam opowiedzieć taką historię. Oczywiście to nie jest jakby pozytywna nostalgia, tylko jest nostalgia dla mnie. Ja nie nazywam rzeczy na pozytywne i negatywne. Wszystko jest dla mnie pozytywne na default. Prawie półtora roku temu zacząłem mieć długie włosy już, bo fryzjer tutaj w Polsce był bardzo drogi, więc nie chodziłem tam i <laughs> zapuściłem sobie włosy. Miałem długie włosy, ale kręcone. Siedziałem w swojej pracy na recepcji w hostelu. Nagle przyszedł taki gość, rozmawialiśmy w tym kontekstem, że skąd jestem i dlaczego przyjechałem tutaj. I nagle dostałem w mordę od niego i słyszałem,
Wypierdalaj do swojego kraju.
no bardzo się złamałem, bardzo. Nie wiedziałem, że dlaczego ktoś musi nienawidzić kogoś innego tylko z powodu tego, że nie jest stąd. Teraz mam na tyle mam dystansu do tego, do tej, teraz na tyle mam dystans do tej akcji, że w ogóle nie załamię się, ale wtedy bardzo się załamałem, bo nie widziałem, że w ogóle o co chodzi, dlaczego, tylko z powodu tego, że gdzieś indziej się urodziłem albo inaczej wyglądam, że mam ciemne włosy, ciemne oczy. Musisz mnie tak bardzo nienawidzić, że chcesz mnie pobić? Boże! No wtedy bardzo się bałem. Wyjechałem do Szwecji na jakiś czas, do mojej rodziny i no zastanowiłem się cały czas, że czy mam naprawdę tu mieszkać do końca życia, czy... Okej, mówiłem po polsku, ale z akcentem, z okropnym akcentem, które bardzo było widać, że nie jestem Polakiem, nie mogę być Polakiem z tym takim akcentem. No i w ogóle nie wyglądam polsko, nie? Więc w Szwecji się zdecydowałem, że nie, ja muszę walczyć o to, co wybrałem, bo mój wybór jednak jest mój i jednak ja muszę być odpowiedzialny za ten mój wybór. Wróciłem do Polski, to było w grudniu 2017 roku. Bałem się cały czas, siedząc na recepcji cały czas, jak widziałem, że drzwi się otwierają, odpychałem się od recepcji, bo nie widziałem, że ten człowiek, który wchodzi teraz, czy może też mnie nienawidzić za to, czy nie.
No, zacząłem prostować włosy. Codziennie wstawałem rano wcześniej, godzina wcześniej, <laughs> żeby prostować te włosy, żeby wyglądały tak. W pewnym momencie zacząłem nosić szkło kontaktowe, żeby mieć jaśniejsze oczy. To była najokropniejsza decyzja, którą podjąłem ever. 4 razy chyba nosiłem tylko to szkło i potem moje oczy zaczęły mieć jakieś problemy higieniczne, nie wiem, coś tam. I przestałem nosić te szkło. W pewnym momencie widziałem, patrzyłem w lustrze i stwierdziłem, że Michał, Mohammad Rezo, to nie ty jesteś, to nie jesteś ta osoba, która jest teraz w tej lustrze, w takich włosach. To jesteś kimś innym, w ogóle nie wyglądasz na siebie. No i stwierdziłem, że to nie moje prawdziwe ja i że muszę wracać jak najszybciej do swojego prawdziwego ja. Ja muszę siebie akceptować, żeby inni też mnie akceptowali, bo jakby ja muszę mieć wystarczająco pewności siebie, żeby inni też zaczęli mnie szanować. W każdym razie przestałem prostować włosy. Zacząłem nosić jakby swoje włosy kręcone, w których nagrywałem wcześniej, też widzieliście w innych odcinkach. No i było mi dużo lepiej. Jest mi dużo lepiej teraz. Znaczy nie teraz, ale generalnie to jest teraz na i dzisiaj i najwyżej jutro rano. To jest bardzo ważne, żebyśmy byli sobą. Nikt nie odpowiada za nas, nikt nie odpowiada za nasze serca. Bo to jest ważne, co czujemy naprawdę tutaj w sercu. I to jest ważne, żebyśmy się nie oddalali od swojego prawdziwego ja. Wszystko się zaczyna stąd. Z serca się zaczyna, potem przejdzie do rodziny, potem przejdzie do miasta, potem przejdzie do kraju, potem przejdzie do kontynentu. Potem świat się zmienia, jeśli tutaj się zmienia. Jeśli tutaj jesteś sobą, wszystko gra. Dzięki, że usłyszeliście mnie dzisiaj, moją niemiłą historię, niewesołą historię, ale i tak powiem wam, że mam tyle dystansu do tego, że nie jest ważne dla mnie. Mam to gdzieś. Spokojnie. Teraz wiem, że da się na tym świecie nienawidzić, ale lepiej, żebyśmy się kochali, bo jeśli się kochamy, jeśli tylko pokazujemy swoje emocje, nie tylko zwierzętom, a innym ludziom też, świat się ulepsza. Świat się ulepszy. Pozdrawiam was. Pa, pa!
نوبا یخم گنو مبا، آدمی ساده و بی دروغ مبا.